Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie magazynu NEXO Knights. A więc prezentem z tym magazynem jest taki rycerz. Królewski strażnik ze złotymi proporcjami. Okej, tym zajmiemy się za chwilę. A na razie zajmiemy się naszym magazynem, który jest numerem siódmym na rok dwa tysiące osiemnasty na październik. E, kosztował jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy dwa plakaty. E, Macy na przedzie, nasz prezent. No i dobra. E, reklama kreskówki Żółwie Ninja. Ciekawe. E, spis treści, nasza figurka i jak składać te proporcje. E, komiks. Reklama magazynu Ninjago. Tutaj mamy jakąś grę, jak to zwykle bywa. E, tutaj mamy jakąś zagadkę z tym rycerzem. Tutaj mamy plakat z tarczami. Z drugiej strony jest Clay kontra Fred. No i tutaj właśnie możemy sobie, myślę, że yy, jakoś tam zaznaczać to, jakie mamy. Yy, dalej mamy reklamę kreskówek na Cartoon Network, jakieś zagadki, zadania, yy, komiks. To znowu jakieś zadanie, yy, reklama magazynu Lego City. Yy, tutaj mamy prace konkursowe. To jest w sumie fajne, to mi się podoba. Nagrody konkursowe oraz reklama Nickelodeon. No i z tyłu mamy kolejny magazyn, który był dostępny od trzynastego listopada z Macy. Eee... No i dobra. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz magazyn. Więc teraz zajmijmy się, no tak tradycja nakazuje, naszym prezentem. A więc tak to wygląda. Mamy tutaj logo LEGO NEXO Knights, naszą figurkę, naszą postać. Limitowana edycja od sześciu lat. Z tyłu mamy klocek z jeden do jeden. Jakiś obrazek. Wykonano w zeszłym roku w Danii, na Węgrzech, w Meksyku, Chinach oraz Czechach. Jak to zwykle bywa. No dobra, otwieramy to. Dobra. Więc otwórzmy to inaczej. Raz myślę, że można. Niech stracą.
Tak, gdzieś mi poleciał jeden groszek. Sorry, zaraz wracam. Mam go. E, dobra, więc mamy naszą figurkę, którą teraz będę sobie składać. E, bo to nie ma jakichś specjalnych elementów, które nie będą jakby widoczne dla was, więc po prostu wam pokażę, jak już to złożę. Więc widzimy się za chwilę. Ok, a więc tak wygląda nasz rycerz i jego złote proporcje. Ale najpierw zajmijmy się figurką, a więc mamy tutaj miecz złoty. E, tak to się prezentuje, ogólnie wygląda bardzo fajnie. E, tutaj mamy ten hełm taki z płomieniem, który jest w tym przypadku takim pióropuszem. E, tutaj mamy właśnie ten hełm. Szkoda, że to nie jest pomalowane te wypukłości na złoto albo cokolwiek, ale ogólnie jest fajny. E, tutaj mamy twarz. No jest taki zły. Tutaj już jest rozgniewany. No groźny, groźny. E, mamy zbroję. No i mamy tors z herbem ogólnie tego Knighton, chyba tak to się nazywało. No i te pierwsze, w sensie te, te zbroje mi się bardziej podobają niż te teraz, co tam w zeszłym odcinku z Nexo Knights Clay miał na przykład. Te mi się wiele bardziej podobają. E, takie egzoszkielety. W każdym razie e, ubierzmy go z powrotem. No i powiem wam, że razem to wszystko prezentuje się naprawdę fajnie. E, więc fajnie, spoko. E, jeśli chodzi o te proporcje, to wyglądają one tak. Mogą się ruszać tutaj, powiewać sobie na wietrze. E, no i ogólnie sobie stoją. A ten sobie walczy. No, w sumie fajny dodatek. W sumie, nie no, spoko to wygląda razem. E, no i nie ma się do czego przyczepić. Figurka jest fajna, a proporcje są fajnym dodatkiem, więc na plus. A więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!